Cześć, jestem Albert Lange i zajmuję się diamentami od 30 lat. A, uwaga, powiedziałem diamentami. Dlaczego nie brylantami? Co za różnica? Otóż jest. Diament jest to rodzaj kamienia szlachetnego. To kryształ węgla. Może być surowy, czyli taki wykopany z ziemi lub stworzony w laboratorium. Może też być oszlifowany. Ale dlaczego szlifujemy diament? Diament surowy najczęściej nie jest atrakcyjny dla celów jubilerskich. Żeby zaczął błyszczeć, trzeba go oszlifować. Możemy obrobić diament na różne sposoby, upraszczając, możemy z niego zrobić dowolny kształt. Na przykład owal, kwadrat, prostokąt, trójkąt, koło, a nawet serce. Ale tylko jeden rodzaj szlifu uznaje się za doskonały. To jest właśnie szlif brylantowy. Tutaj to są stare szlify, tak zwane antyczne. Czyli upraszczając, diament to kamień, a brylant to jeden z wielu rodzajów szlifu. Brylant to skrót myślowy. Mówiąc brylant, myślimy diament w szlifie brylantowym. Tak jak, nie wiem, w Polsce na buty sportowe potocznie mówimy adidasy, chociaż nie każde buty sportowe są adidasami. Tak samo potocznie na diament mówimy brylant, chociaż nie każdy diament jest brylantem. Brylant to jest szczególny rodzaj szlifu okrągłego, który ma w podstawie, może tam z tyłu za mną widać na ścianie taki przekrój brylantu. Podstawa to jest to, co jest pod rondystą, czyli pod spodem na dole. Tam są 24, a w koronie 32 fasety, czyli łącznie 56 faset, czyli takich płaszczyzn, nie licząc tafli i koletu. No ale może to już by było za dużo informacji jak na jeden raz, więc jeżeli masz jakiekolwiek pytania lub wątpliwości, zapraszam do naszego biura w CKiS w Pruszkowie. Jesteśmy na końcu Alei Jerozolimskich, prawie w Warszawie. Tylko proszę zadzwoń wcześniej, żeby umówić termin wizyty. Zapraszam również na naszą stronę www.alange.pl. I co? Do zobaczenia!